Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie konglomeratu podcastowego, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Sylwester Kozdroj i dzisiaj będę miał przyjemność opowiedzieć wam o komiksie Lunatycy, który przed ponad miesiącem, z mojego punktu widzenia, a nagrywam ten podcast w połowie maja 2025 roku, ukazał się nakładem wydawnictwa Timof i Cisi Wspólnicy. Autorami tego komiksu są Adam Fyda, który odpowiada tutaj za rysunki oraz scenariusz, a towarzyszy mu Marek Ospalski, który pojawia się jako scenarzysta jednego z rozdziałów komiksu. I na początek pozwolę sobie rozprawić z jedną kwestią, tak abyśmy mieli co do tego jasność. Ja nie znam wcześniejszych prac pana Adama Fydy. Zdaję sobie sprawę, że to naprawdę wielkie niedopatrzenie z mojej strony, ale po prostu nie da się czytać wszystkiego w tym zalewie komiksowych wydawnictw. Niewykluczone, a nawet bardzo prawdopodobne, że w najbliższej przyszłości nadrobię owe zaległości, bo pan Adam nie tylko zafascynował mnie swoimi rysunkami, ale również dlatego, że przygotowując się do tego dzisiejszego podcastu dowiedziałem się chociażby, że wcześniejsze jego komiksy to historie bardzo mocno czerpiące z klasycznych opowieści grozy, czy też może bardziej opowieści niesamowitych, bo tak chyba byłoby trafniej powiedzieć o prozie Artura Machena, czy chociażby prozie samego Lovecrafta. Więc naprawdę tematycznie te komiksy wydają się idealnie wręcz wpasowywać w moje zainteresowania i tak jak powiedziałem, trochę mi wstyd, że jeszcze ich nie przeczytałem. Może w ogóle namówię Jerego na wspólny występ, to sobie o tych komiksach kiedyś tam porozmawiamy. A wracając do tego, o czym mówiłem, Lunatycy to moja pierwsza styczność właśnie z panem Adamem Fydą, więc siłą rzeczy nie będę tutaj porównywał tego komiksu do wcześniejszych jego tytułów na zasadzie, że niby dostrzegam, jak wielki postęp wykonał, czy coś w tym stylu. Bodajże w dwóch albo trzech recenzjach, opiniach odnośnie tego tytułu wyczytałem, że rzeczywiście widać progres w pracach i być może faktycznie tak jest, ale ja tego wątku nie będę tutaj poruszał. Być może jeszcze zdarzy się okazja, żeby do niego wrócić, ale nie dzisiaj. Dzisiaj pozwolę sobie oceniać pracę pana Adama tylko i wyłącznie z perspektywy lunatyków. I bardzo podobnie mam z panem Markiem Ospalskim. Właściwie jest z nim tak samo. Tutaj także jestem totalnym ignorantem, jeżeli chodzi o jego twórczość, ale tutaj wydaje mi się, że jestem troszeczkę bardziej usprawiedliwiony, bo jak dotąd Komiksy tego pana, teksty tego pana pojawiały się bodajże jedynie w magazynach komiksowych, konkretnie w Akcie, a mi często nie po drodze po prostu z takimi magazynami. Ja już kilka razy miałem plan, aby po pewne tytuły sięgać, ale znowu i troszeczkę czas, i natłok innych zajęć jakoś finalnie skutecznie mnie od tego postanowienia odciągały. Tak więc dzisiaj, oceniając i pracę pana Adama Fydy, i pracę pana Marka Ospalskiego, będę to robił tylko i wyłącznie z punktu widzenia czytelnika, który przeczytał Lunatyków. Ale też z drugiej strony może to w sumie i lepiej, bo będę bardziej obiektywny w tych swoich ocenach. Tak pewnie zaraz bym próbował gdzieś porównywać Lunatyków do Wielkiego Bukpana czy Gór Szaleństwa, zamiast skupiać się po prostu na rzeczach najważniejszych, czyli na lunatykach. Tak jeszcze zanim przejdę do konkretów i będę próbował w kilku zdaniach streścić wam właściwie, o czym ten komiks dokładnie opowiada, to wyznam, że prawdopodobnie i ten komiks gdzieś tam bym przegapił, gdyby nie jego tytuł, który z miejsca wydał mi się bardzo mocno intrygujący. I tutaj od razu wyjaśniam, że na samym początku nie wiedziałem, że Lunatycy to w ogóle komiks czerpiący w jakikolwiek sposób z prozy Jerzego Żuławskiego, a tak właśnie jest. Wiecie, jestem przyzwyczajony do tego, że adaptacje komiksowe, choć w tym przypadku może ciężko mówić o takiej klasycznej adaptacji, że te adaptacje komiksowe są bardzo wierne oryginałowi, że ich autorzy idą krok w krok za pierwowzorem, że nie pozwalają sobie na zbytnie, powiedzmy to, bujanie w obłokach i zbytnie oddalanie się od tego takiego fabularnego planu książki czy też opowiadania. W sumie to nie ma znaczenia od czego. Ważne, że te adaptacje są albo starają się być właśnie wiernym odbiciem oryginału. I dla mnie komiksowe adaptacje mają z reguły bardzo wyraziste tytuły. Egmont dla przykładu wydaje cykl adaptacji literatury i tam dostajemy konkret. Podróż do wnętrza Ziemi, Trzej Muszkieterowie, co tam jeszcze było, Wehikuł czasu, rozumiecie? Od razu wiadomo, do jakiego dzieła tytuł pije i nie ma tutaj żadnego miejsca na jakieś tam dywagacje. Lunatycy są tutaj wyjątkiem, choć zakładam, że pewnie tych wyjątków gdzieś tam można by było naliczyć więcej. Wyjątkiem natomiast są oni tym ciekawszym, gdy dociera do nas, że Adam Fyda, pisząc scenariusz, opierał się na motywach powieści Na Srebrnym Globie Jerzego Żuławskiego, jak informuje nas niewielki napis na okładce komiksu, napis, którego by the way zupełnie na początku również nie zauważyłem. Tak jak jednak mówię, moją uwagę przykuł sam tytuł komiksu i rysunek astronautów patrzących na jakąś czarną kulę. W ogóle początkowo również nie połapałem się, że to jest Ziemia i zaćmienie Słońca widziane z Księżyca. No, w każdym bądź razie na starcie sam tytuł komiksu Lunatycy mnie zaciekawił, który by the way też przypomniał mi piosenkę Dżemu, ale może dzisiaj o tym nie będę opowiadał. No i po prostu ten komiks, ten tytuł dał mi do myślenia na zasadzie, Czemu do diabła astronautów nazywa się tutaj lunatykami, skoro są to z reguły zwyczajni goście, którzy będąc w kosmosie wykazują się naprawdę taką mega aktywnością, mega dużą pewnością siebie. No i generalnie muszą być super sprawni i świadomi tego, co robią, bo właściwie od tego właśnie zależy ich życie. Wiecie, może wydawać się, że widząc tytuł wypadałoby zawsze zacząć od opisu, tak aby wiedzieć, o czym jest dana historia, ale dla mnie komiks to głównie rysunki, kolorystyka, ta warstwa wizualna jest czymś mocno istotnym, więc ja z reguły pierwsze co robię, to patrzę na okładkę. W ogóle wydaje mi się, że jest to całkiem naturalny odruch wśród fanów komiksu. Jeżeli ma ta okładka w sobie coś ekstra, to po prostu idę dalej, idę do opisu, choć może inaczej, opis czytam także, niezależnie od okładki, ale to okładka jest na pierwszym miejscu. Jak mnie ciekawi, to jestem skłonniejszy uważniej przyjrzeć się komiksowi, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że jest to coś zupełnie naturalnego i że nie tylko ja tak mam, ale to może też rozmowa na inny podcast, nie na teraz. Natomiast wracając już do tytułu i lunatyków, tak jak powiedziałem na starcie, zaciekawił mnie właśnie sam tytuł i okładka, a potem dopiero zobaczyłem ten napis na podstawie powieści na Srebrnym Globie Jerzego Żuławskiego. I jeszcze raz tutaj podkreślę, dla mnie nie jest to stricte adaptacja, choć ogólny zarys fabuły oczywiście się zgadza, bo dostajemy grupę śmiałków, którzy pod wpływem dokonań innych śmiałków postanawiają dolecieć na Księżyc, aby potwierdzić przypuszczenie jednego z naukowców, przypuszczenie odnośnie tego, że na Księżycu znajduje się obszar, na którym można swobodnie oddychać. W ogóle te pierwsze kadry komiksu pokazujące rodzącą się fascynację ludzi Srebrnym Globem i pokazującą, jak kolejne wynalazki techniki pozwalają na realizację marzeń o wyprawie na Księżyc, to coś naprawdę bardzo fajnego wizualnie, bo autor sprowadził tą, wydawałoby się, ogromną genezę wyprawy dosłownie do kilku plansz, ale te plansze wystarczyły, aby czytelnik poczuł, że patrzy na bardzo długi obszar czasu, na fabularnie rozciągniętą historię. Na tych kadrach przejawia się chyba 30 lat i to jest jedna, druga plansza, ale my nie mamy poczucia jakiegoś chaosu. Tutaj historia kolejnych kroków człowieka do tego, aby ta wyprawa mogła dojść do skutku, no została pokazana konkretnie, sprawnie i zrozumiale dla czytelnika. Śmiem nawet twierdzić, że o wiele bardziej przystępnie niż miało to miejsce nawet w powieści pana Żuławskiego, gdzie język wypowiedzi narratora mógł sprawiać pewien problem. Zresztą odrobinę tego stylu literackiego, dziwnego stylu, takiego staroświeckiego, dostajemy także w komiksie, bo i niektóre dialogi zostały zaczerpnięte z książki i także przed kolejnymi rozdziałami komiksu pojawiają się, powiedzmy, takie rozbudowane motta, mające być czegoś podsumowaniem i te teksty mogą czasami sprawiać pewien problem. Dobra, może nie będę zbytnio rozwodził się nad tym wątkiem i też nie będę zagłębiał się za bardzo w fabułę. Generalnie komiks jest relacją z wyprawy wspomnianych śmiałków na Księżyc, natomiast ze swojej strony bardziej skupię się na poszczególnych wątkach i motywach, tak aby bardziej ogólnie wyjaśnić dla Was, dlaczego po ten komiks warto sięgnąć i dlaczego on mnie po prostu zachwycił. Mam nadzieję, że nie brzmi to też jak jakaś taka nachalna reklama tytułu. Po prostu Lunatycy okazali się być chyba najlepszym jak dotąd komiksem od Timof Comics z 25 roku. Nie wszystkie oczywiście tytuły przeczytałem, ale jakieś tam porównanie gdzieś tam mam. I tak jak już zaznaczyłem, Adam Fyda, opowiadając tą historię, mocno czerpie z powieści Żuławskiego. Nie idzie krok w krok zgodnie z planem wydarzeń literackiego oryginału. Owszem, wykorzystuje motywy i pomysły z książki, ale nie trzyma się ściśle fabuły. Trochę ją modyfikuje, trochę urozmaica. Odnoszę także wrażenie, że lunatycy nie mają aż tak dużo tego fantastyczno-naukowego ładunku, jak sama powieść. Mam wrażenie, że w komiksie ten aspekt naukowy jest mniej istotny niż w samej powieści. Wiadomo, Jerzy Żuławski to też nie jest Juliusz Verne, którego bohaterowie potrafili wyjść cało nawet z najbardziej absurdalnych opresji i właściwie każda ich wyprawa kończyła się sukcesem, ale mimo wszystko ta warstwa przygodowa w powieści Żuławskiego, ta naukowa ciekawość eksploratorów Księżyca jest bardziej dostrzegalna, a komiks idzie troszeczkę innym torem, bardziej ponurym, bardziej realnym. Wydaje mi się, że dla współczesnych czytelników przez to bardziej rzeczywisty, bo my potrafimy lepiej zrozumieć, z czym uczestnicy takiej ewentualnej wyprawy musieliby tak naprawdę się mierzyć. Nie chcę przez to powiedzieć, że my dzisiaj nie potrafimy marzyć. Powiedziałbym, że niektóre obecne na tym świecie persony marzą nawet za bardzo mocno, ale wydaje mi się, że potrafimy skutecznie wyobrazić sobie te zagrożenia, które wiążą się z potencjalną wyprawą na Księżyc. Wiecie, my często wychodzimy z założenia, że jak ma coś się spieprzyć, to się spieprzy, jak ma być pod górkę, to będzie pod górkę. Dla nas prawo Murphy'ego to coś niemalże równie naturalnego jak powietrze, którym oddychamy i przez to ta historia lunatyków bardziej do nas trafia, niż ta sama historia trafiała do czytelników z czasów Jerzego Żuławskiego, którzy chyba bardziej marzycielsko podchodzili do pewnych spraw i moim zdaniem to bardzo dobrze świadczy o pracy pana Adama Fydy, która staje się taka bardzo uniwersalną historią, która potrafi tak samo trafić właśnie do czytelników z początku XX wieku, jak i do czytelnika dzisiejszego, choć troszeczkę odbiór tej historii może być inny. W ogóle brawa dla pana Adama Fydy, który potrafił tak pokierować historią, że znalazło się w ogóle w niej miejsce zarówno dla motywów stricte z powieści Żuławskiego, jak i miejsce dla mocno oryginalnego, mocno odautorskiego spojrzenia na tą historię, ale żeby też nie było tak, że tutaj będę cały czas się zachwycał i wychwalał lunatyków, dodam, że od tego komiksu, jak ktoś niewłaściwie do komiksu podejdzie albo będzie czytał ten komiks bez odpowiednich warunków, jakby to powiedział Ambrose Bryce, można się po prostu odbić, bo jak tak oceniać komiks bardzo zero-jedynkowo, to w sumie cała ta historia sprowadza się do tego, że nasi bohaterowie walczą o przetrwanie. Nawet nie walczą, oni stawiani są przez autora przed kolejnymi trudnościami i te trudności biernie akceptują. Po prostu obserwujemy, jak metr po metrze toczą się po tym księżycu, w tym swoim zabytkowym łaziku i zmierzają do celu swojej wyprawy i właściwie tyle. W tej historii, jak tak bardzo właśnie prosto na nią spojrzeć, nie ma wiele więcej, więc jak ktoś oczekiwał bardziej spektakularnej wizji wyprawy na Księżyc albo nie wiem, jakiegoś plot twistu w środku tej historii, który wywróci do góry nogami nasze pierwotne założenia, to taka osoba rzeczywiście srogo może się zawieść, bo to nie jest po prostu ten typ komiksu, to nie jest taka historia. Zresztą mam wrażenie, że pan Adam Fyda nie lubi takich awanturniczych klimatów. Co prawda, tak jak powiedziałem wam na samym początku, nie czytałem jego wcześniejszych prac, ale już po samych tytułach widać, po tym, że sięga on po klasyków grozy, widać, że stroni od bardziej takich dynamicznych fabuł, że dla niego ważne jest to, co wewnątrz człowieka, demony nękające człowieka i w Lunatykach właśnie ten motyw jest bardzo widoczny, bo i nie oszukujmy się, ale i przestrzeń, w jakiej w tym komiksie zostali osadzeni bohaterowie, bardzo sprzyja właśnie takim rozważaniom. Jak się zastanowić, to chyba nie ma nic bardziej przerażającego niż to, gdy uświadamy sobie, że wokół nas nic nie ma, że jesteśmy odcięci od tego wszystkiego, co wcześniej było dosłownie na wyciągnięcie ręki. Podobno osoby przebywające samotnie długo na morzu często są nastawione właśnie na tego typu depresyjne stany, chociaż z drugiej strony myślę, że oni mają mimo wszystko odrobinę lepiej, bo mają chociażby wokół siebie powietrze i nie są zamknięci w jakiejś tam skorupie. Natomiast lunatycy Adama Fydy mają zdecydowanie bardziej pod górkę, bo nie dość, że ciągle muszą borykać się z, nazwijmy to, bardzo technicznymi problemami wynikającymi po prostu z tego, że Znaleźli się w niegościnnym dla człowieka środowisku, jak to zwykło się mawiać w takich sytuacjach, to jeszcze dodatkowo są stale zamknięci w czterech ścianach. No po prostu klaustrofobia, te wszystkie problemy techniczne, żar słoneczny z jednej strony, ogromny mróz z drugiej, trudne do przebycia kratery, ubywające powietrze, jakieś nagłe uszkodzenia maszyny, które pojawiają się nagle bez uprzedzenia. Swoją drogą ten wątek także autor fajnie pograł, kiedy zasugerował, że załoga łazika nawet nie zorientowała się, że coś zostało uszkodzone w ich maszynie, kiedy się przemieszczali, bo przecież w próżni nie rozchodzi się dźwięk, więc nie było też słychać, jak coś zostaje uszkodzone. Niby drobnostka, niby ot taki sobie drobny szczegół, ale to właśnie takie szczególiki nadają historiom realności. Dzięki nim problemy bohaterów nie są sztuczne, to nie są kolejne wymysły autora, który być może nawet nie do końca dobrze przemyślał swoją księżycową wyprawę i tylko od tak rzucał kolejne problemy. Nie, tutaj widać, że autor odrobił lekcję, przygotował się i zwyczajnie po prostu wiedział, jak podejść do tematu i tak samo dobrze poradził sobie z problemami mniej namacalnymi, jeżeli chodzi o załogę. W jednej z internetowych opinii przeczytałem, że Lunatycy to komiks o emocjach i tutaj zgadzam się praktycznie w 100%. Rzeczywiście ten komiks stoi emocjami niemalże od samego początku. Praktycznie jak tylko nasi bohaterowie stają na Księżycu, zaczynają się męczyć wewnętrznie, psychicznie. Może to troszeczkę brzmi prostacko, ale tak właśnie jest i chyba te właśnie określenia najlepiej oddają ten stan, w jakim bohaterowie komiksu się znajdują. Do czasu, kiedy lecieli oni na Srebrny Glob, to ta wyprawa była ich marzeniem. Ekscytowali się nią, czekali na nią jak na jakąś nagrodę, która będzie spełnieniem ich wieloletnich marzeń i ogromnych nakładów pracy. Natomiast kiedy dotarli już do tego celu, kiedy stanęli na Księżycu i zobaczyli jego nagie skały, tą wszechobecną pustkę, poczuli ciszę, to znaczy znaleźli się w próżni, no to z miejsca ich stosunek do tej kosmicznej przygody nagle się zmienił. Trochę zaczęli się czuć jak w pułapce, wiadomo, jak ktoś czuje się zamknięty, jak ktoś czuje się osaczony, to zaraz zaczyna panikować, wariować i wyobrażać sobie różne niestworzone rzeczy i ten komiks idzie chwilami właśnie w tym kierunku. Powiem więcej, Adam Fyda wykorzystuje lunatyków, aby nam przypomnieć, że naszym domem jest Ziemia i nic więcej. Nie wiem, czy ta historia ma być przestrogą dla osób, które za wszelką cenę chcą uciec z Ziemi jako tej planety, która być może nawet w najbliższej przyszłości będzie miała problem z samą sobą, z wykarmieniem swoich <laughs> mieszkańców, swoich dzieci, ale lunatycy mają chyba troszeczkę przypominać nam prostą taką zasadę, Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I to, co przeżywają bohaterowie komiksu, choć może nie bohaterowie, bo tutaj raczej mamy z bohaterem zbiorowym, bo idąc tym torem, o którym wcześniej wspomniałem, to członkowie wyprawy są jedynie przedstawicielami grupy marzycieli o znalezieniu nowego domu, powiedzmy dla przyszłych pokoleń, ale dobra, może też nie idźmy w tą stronę. To, co przeżywają bohaterowie tej historii, jest przez Fydę prezentowane bardzo namacalnie. Nie wiem, czy można uznać, że wchodzimy do głów bohaterów, ale na pewno dostajemy wyrazisty, jasny przekaz tego, co ich boli, z czym mają problem i czego najbardziej się obawiają. I tutaj na pierwszy plan wychodzi problem taki, że oni są świadomi, że nie mogą wrócić. Jeden z bohaterów mówi wprost, tak bardzo pragniemy żyć i powiem wam, że być może to bardzo oklepany slogan, ale ja go kupuję, mając w pamięci, gdzie bohaterowie się znajdują. Na Księżycu, sami, bez szans na powrót na Ziemię i w sytuacji, w której wiedzą na ten moment, kiedy padają te słowa, że prędzej czy później umrą i nic tego faktu nie zmieni. I takich wtrętów, zdań podkręcających emocje, smutek, pewną zadumę jest w tej historii bardzo wiele. Może nie każde zdanie bije tak samo mocno, ale tak naprawdę wcale nie musi. Czasami wystarczy, że autor przypomina nam takie oczywistości, jak nie wiem, że bohaterowie nie odczuwają upływu czasu, że ich podróż ma ciągle taki sam wygląd, że dokucza bohaterom bezczynność, rutyna i zamknięcie w ramach małego pojazdu. Czasami takie wtręty po prostu wystarczają. No i tak zawsze w takich chwilach pojawia się także zwierzęca rywalizacja albo jej namiastka. Może nie jest ona tak ekspresyjnie ukazywana jak, nie wiem, w serialach postapo albo w The Walking Dead, idąc tak mocno w rozrywkowe klimaty, ale pojawia się i w tej historii, zwłaszcza kiedy dociera do bohaterów ta smutna prawda o tym, że zapasy powietrza się kończą i trzeba zacząć podejmować trudne decyzje, to jest po prostu zacząć być może myśleć o sobie, a nie o innych. Wówczas pojawia się ta oczywista myśl, taka oczywista oczywistość, że im mniej ludzi korzysta z powietrza, tym mniej go ubywa. Może nie dochodzi do takiej otwartej przepychanki, chociaż raz tam pojawia się nóż i spięcie pomiędzy bohaterami, ale bardziej ta rywalizacja pozostaje w sferze rojen człowieka po prostu czującego strach na samą myśl o tym, że nie będzie czym oddychać, ale nawet jak nie widzimy otwartej walki, to już te same rozmyślania też tutaj robią bardzo dobry klimat i zawsze przy takich jazdach przypomina mi się Miasto Ślepców José Saramago, gdzie wystarczyła dosłownie chwila, aby normy moralne zawaliły się totalnie. Tutaj, tak jak powiedziałem, tak mocno nie wybrzmiewa ten wątek, ale pojawia się i przypomina nam, że oprócz tych właśnie technicznych problemów mogą stanąć także na drodze kolejnych śmiałków przeszkody właśnie takie bardziej emocjonalne przeszkody, które działają na bohaterów, powiedzmy, że tak bardziej od środka. Zresztą pewnie każda zdroworozsądkowo myśląca osoba zdaje sobie sprawę, że takie zagrożenia będą miały miejsce.
Tutaj Adam Fyda nie odkrywa Ameryki, ale mimo wszystko dobrze, że w tym komiksie dla takiego wątku także znalazło się miejsce. Tego typu motywy to trochę też taki znak rozpoznawczy powieści fantastyczno-naukowych, a jakby nie było, lunatycy czerpią z tradycji właśnie fantastyki naukowej, tej bardziej poważnej, która nie idzie w klimaty awanturnicze, przygodowe, takie ogólne banały, ale gdzieś tam pod warstwą fabularną skrywa coś, może nie przesłanie, ale bardziej przypomnienie o tym, co naprawdę jest w życiu ważne. Ładnie powiedziane i ten komiks naprawdę też ładnie prezentuje się wizualnie. Lunatycy to jeden z tych tytułów, które po prostu trzeba moim zdaniem mieć na półce, jeżeli ktoś lubi rysunki przypominające trochę takie małe dzieła sztuki. Jak powiększyć pewne plansze, to pewnie spokojnie mogą one zostać powieszone na ścianach. Oczywiście motywem wszechobecnym jest księżycowy krajobraz, ale przejawiający się nie tylko w jakichś nagich skałach czy zaćmieniach słońca, ale także chociażby w widoku Ziemi z księżyca, czy w dziwnych formacjach skalnych, które działają bardzo silnie na naszą wyobraźnię. W ogóle te chwile, kiedy bohaterowie, a właściwie my, czytelnicy, zaczynamy dostrzegać kątem oka, że jakaś tam skała zaskakująco mocno przypomina dziwną postać. Niekoniecznie jest to człowiek, ale jakaś postać mocno antropomorficzna. Wówczas zaczyna się robić bardzo Lovecraftowo i ja także cieszę się, że taki motyw tutaj się pojawia, bo chyba dawno nie widziałem scenerii, która tak dobrze oddawałaby lęk przed nieznanym, przed nieokreślonym, a jak już pojawia się wątek dziwnych istot przestrzegających wędrowców przed ich wędrówką, to już zupełnie zaczyna to przypominać totalny odlot, niczym w Interstellar Nolana, kiedy Cooper zaczyna rozumieć, kim są tajemniczy oni. Może ten dziwny epizod, taki mocno fantastyczny epizod, troszeczkę zaciera te poważniejsze tony, ale z drugiej strony być może ma nam po prostu przypomnieć, że nie jesteśmy sami, może też dawać nam do zrozumienia, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na prawdy ostateczne i że nadal musimy być właśnie takimi lunatykami, marzycielami, którzy gonią za swoimi mrzonkami, lunatykami, którzy są opętani jakąś tam wizją i tak samo jak ci lunatykujący we śnie gonią za tą swoją wizję, trochę nie zdając sobie sprawy z tego, co robią i z czym ta pogoń się wiąże. Nie wiem, czy dobrze interpretuję w tym momencie tytułowych lunatyków, ale myślę, że pan Adam Fyda nie pogniewałby się, jakby każdy czytelnik miał własne zdanie na temat jego komiksu. A wracając jeszcze na moment do rysunków, powoli też myślę, że będę kończył ten przydługi swój monolog. Wizualnie ten komiks wygrywa także szczegółami. Nie zawsze jestem rad z drobiazgowości, zwłaszcza takiej hiper i mocno idącej w naturalizm, ale w przypadku lunatyków ów chwilami taki fotograficzny pejzaż, oczywiście ten pejzaż księżycowy jest bardzo po prostu śliczny, po prostu Ja lubię, jak w komiksie jest miejsce na planszę pozbawione tekstu, kiedy rysownik ma miejsce tylko dla siebie, a historia dociera do nas właśnie przez tą kreskę, a nie sam tekst. Warunek jest jeden, to nie może być komiks stricte superhero, gdzie najczęściej to bohater jest na tym jednym kadrze, to muszą być plansze właśnie takie jak w Lunatykach, budujące nastrój, idące w stronę pewnego artyzmu, pobudzający wyobraźnię czytelników. Mówię sloganami, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Poza tym Lunatycy z racji okresu, w którym rozgrywa się akcja, o tym też warto wspomnieć. Mówimy tutaj o okresie przed I wojną światową, są wizualnie bardzo mocno retro. Widać to właśnie we wspomnianych szczegółach. To są pierdoły, ale dostajemy bardzo fajne zbliżenia. Na przykład na gazetę, konkretnie na kuriera codziennego. Widzimy retro skafandry, hełmy, przyrządy nawigacyjne i tak dalej. Sam łazik, mi osobiście bardzo mocno przypominający wóz pielgrzymów przemierzających kiedyś tam Dziki Zachód, też ładnie się prezentuje, więc rzeczywiście od tej strony wizualnej, zarówno takiej zaprezentowanej na dużych kadrach, jak i w tej warstwie bardziej idącej w szczegóły, no ten album po prostu prezentuje się bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony i szczerze ten tytuł polecam każdemu, kto lubi tego typu klimaty. Nawet jak nie znacie prozy Jerzego Żuławskiego, nawet jak nie po drodze wam z fantastyką naukową, przygodową, to myślę, że jak dacie szansę tej historii, to nie pożałujecie. Adam Fyda i Marek Ospalski wykonali kawał porządnej roboty, mówiąc tak mocno kolokwialnie. Widać, że jest to tytuł przemyślany, historia dobrze zgrana, mająca odpowiednie tempo. Nie jest to rzecz na pewno pisana na hura, tworzona na kolanie. Tutaj widać, że zarówno rysunki, jak i motywy, wątki, dla których znalazło się miejsce w tym komiksie, zostały starannie przemyślane. Skłaniają one czytelnika do zatrzymania się, do zastanowienia, a to zawsze dobrze o danym tytule świadczy. Tyle na dzisiaj ode mnie i jeszcze raz czytajcie Lunatyków, dajcie szansę temu tytułowi i do usłyszenia niebawem. Cześć!
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!